Upały dopiero się zaczęły, a już mamy ich dość. Prawda? Na szczęście mam dla Was perfumy, które sprawią, że kolejna fala upałów będzie całkiem do zniesienia. Zapisz ten film i kliknij follow, bo najlepsze perfumy na lato dopiero przed nami. Xerjoff Renaissance. Jak renesans, to odrodzenie. Kiedy poranek już od wejścia wita Cię palącym słońcem i zapowiada piekło za oknem, te perfumy są jak zimny prysznic. Renesans to połączenie wytrawnych cytrusów, nut zielonych i kwiatów. Jeśli w piętnastym wieku mieli podobne upały, Da Vinci oddałby wszystko za te perfumy. Chanel Allure Homme Sport Cologne. Trochę zapomniany frag, który zdominował bardziej popularny Dior Homme Cologne, ale na lato równie rewelacyjne. Różnica między nimi a perfumami Diora to ostre przyprawy w sercu i czarny pieprz w bazie, dzięki którym to bardziej klasyczna woda kolońska w stylu old money. A jeśli chcesz wydać przeszło tysiąc złotych na perfumy i mieć pewność, że w upalne dni nigdy nie będą cię męczyć, to może postaw na czasami nudne, przewidywalne, ale w upalne dni najlepsze i niezastąpione perfumy. Creed Neroli Sauvage to cytrusy, neroli i werbena pachną jak gazowana lemoniada, a że nawadnianie w upalne dni jest cholernie ważne, nie możesz ich lekceważyć.